Młodzi projektanci przed szansą na wielką karierę.
Beznadziejnie. To jakiś koszmar.
Ale tylko jeden z nich dostanie paszport do świata mody. Dzisiaj o szesnastej czterdzieści w szóstce.
Nie ma w tym elegancji. Przykro mi. Będę zawiedziony, jeśli wasza para odpadnie.
Wypuścić ścianę.
Dwie drużyny, sześciu śmiałków oraz legendarna, nieprzewidywalna i niepokonana dziura w ścianie.
Skacz! Zabawiliście się?
Hole in the Wall. Dzisiaj o siedemnastej czterdzieści w szóstce.